Dzień dobry. Dzisiaj rozpoczynamy nowy dział arkusz kalkulacyjny. Proszę zalogować na dysk Google, wejść do folderu Informatyka i obok folderu 01 projekt tworzymy nowy folder, czyli nowy folder 02 arkusz kalkulacyjny. Klikamy utwórz. Teraz przełączamy się na stronę z zadaniami. W menu górnym klasa pierwsza wybieramy arkusz kalkulacyjny i tutaj poniżej znajduje się taki plik 01 wstęp arkusz kalkulacyjny. I tutaj klikamy proszę w prawym rogu na ten szary kwadrat i rozwijamy sobie te wiadomości wstępne. To są krótkie informacje, które powinniście znać ze szkoły. To jest takie przypomnienie i które będziemy dzisiaj wykorzystywać na lekcji. Arkusz kalkulacyjny składa się z komórek. Każda komórka znajduje się na przecięciu kolumny oznaczonej literami i wiersza oznaczonego liczbami. Ta komórka ma adres E3, ta natomiast G13. Arkusz kalkulacyjny służy do zautomatyzowania pewnych czynności. I zawsze, jeżeli chcemy wykonać jakieś obliczenia, zaczynamy od znaku równa się. Nie wpisujemy 5 przez 7, czyli gdybym wpisała 5 dzielone na 7, dzielenie, ukośnik, backslash jest to dzielenie, znajduje się nad ósemką numeryczną z prawej strony lub na klawiaturze głównej, z lewej strony prawego shiftu pod znakiem zapytania. On wykona takie działanie, ale ono nie jest zbyt, lecz takie działanie nie jest zbyt efektywne, dlatego że jak ja sobie tutaj zmienię, jeżeli ja zmienię dane, to tu mi się nie zmienia. Więc cofnę i od znaku równa rozpocznę, znowu rozpocznę od znaku równa się. Klikam w komórkę, w której się znajduje piątka, dzielę przez komórkę, czy adres komórki, w której się znajduje siódemka. I teraz zobaczcie, jak zmienię daną w tej komórce, to zmienia mi się też tutaj obliczenie. Teraz nie muszę za każdym razem tego robić w każdym wierszu. Wystarczy, że ja złapię tutaj. Każda komórka ma z prawej stronie na dole taki kwadrat. Po najechaniu myszką przyjmuję kształt krzyżyka i wystarczy, że ja teraz złapię, przeciągnę albo dwa razy kliknę w niego, zostaje wypełniona ta formuła. I zwróćcie uwagę, że ona zapamiętuje, co ma zrobić z tymi komórkami obok. Potęgowanie równa się, klikam w B. Potęgowanie to jest Shift 6, to jest daszek nad szóstką, czyli taki daszek i wpisuję potęgę. Pozostałe uzupełnię jak pierwszy wiersz w każdym działaniu wykonam. Drugie równa się, czyli 2 razy i my pamiętamy, że to jest mnożenie. Tu zawsze trzeba pamiętać, żeby wpisać gwiazdkę. Gwiazdka jest mnożeniem, czyli razy A odjąć B równa się. Dalej, równa się. Otwieramy nawias A do potęgi 2 odjąć 1, zamykamy nawias i tutaj najczęściej uczniowie popełniają błędy, musi być znak mnożenia. I znowu otwieramy nawias, 3 razy A plus B i tu też kolejny błąd, to nie jest dzielenie, w arkuszu kalkulacyjnym jest to zakres, więc zawsze taki dwukropek zamieniamy na backslash, czyli dzielenie na 100 i zamykamy nawias. Teraz jeżeli chodzi o ułamek piętrowy, to tu najpierw pokażę ten przykład pod spodem. Jeżeli tak mamy zapisany ułamek 3 plus 3 dzielone na 4 plus 2, to my wiemy, że to jest 6 przez 2 jest 3, czyli to jest dobrze, a to nie. I teraz popatrzcie na formułę. Jeżeli ja zapiszę tak, jak tu jest, 3 plus 3 dzielone na 4 minus 2, to będzie źle, bo wychodzi 1,75. Dlaczego? Bo arkusz zrobi zgodnie z kolejnością wykonywania działań. Najpierw zrobi to działanie, dopiero dodawanie i odejmowanie. Więc poprawnie jest w ten sposób. Tu zamieniając ułamek piętrowy na liniowy, musimy dodać w liczniku i mianowniku nawiasy. I teraz przejdę do tego zadania. Dzięki temu jeszcze równa się, otwieram nawias. Ja sobie nawet robię czasami dwa nawiasy, od razu dzielę dwa nawiasy, żebym się nie pomyliła, jak są bardziej rozbudowane działania. Czyli mam teraz tak, A dodać A do potęgi B i przechodzę do mianownika B odjąć 2. I teraz wystarczy, że ja zaznaczę ten pierwszy wiersz i kliknę dwa razy lub przeciągnę. Adresowanie względne i punkcja. Powinno być jeszcze napisane funkcja.
Podstawowe funkcje. Oprócz takich obliczeń można wykorzystywać wbudowane funkcje. Rozpoczynam znakiem równa się. Jeżeli chcę policzyć średnią tych liczb, to zaczynam pisać średnia. I średnia. I wybieram z podpowiadanych mi funkcji zwykłą średnią. Zaznaczam zakres komórek, które chcę policzyć. Tutaj jest, widzicie, zakres komórek. To jest dwukropek. I znowu nie muszę tutaj przeciągać, wystarczy kliknąć. Tutaj jest już zrobione, wyświetlane do dwóch miejsc po przecinku, ale pokażę przy okazji, że tutaj na górze są takie przyciski zmniejsz lub zwiększ liczbę miejsc po przecinku, czyli zmniejszając mogę likwidować miejsca po przecinku albo mogę je dodawać, bo tam będzie takie za chwilę zadanie. To samo z sumą, czyli równa się suma, zwykła suma, zakres i dzielę i wypełniam. I jeszcze będzie nam dzisiaj potrzebne adresowanie względne, bezwzględne, mieszane. To dzisiaj pokażę na takim przykładzie. Gdybym chciała zrobić, tak jak poprzednio, od znaku równa się, podzielić tą liczbę przez tą i przeciągnę, to pojawia mi się coś dziwnego. Tu mi się pojawia dzielenie, czyli błąd przez dzielenie przez 0, natomiast tu widzimy, że 5 przez 5 to nie jest 2,5. Chodzi o co? Że teraz zobaczcie, jak ja tutaj kopiuję, to on mi też przesuwa te komórki. Widać? I dlatego tutaj jest 5 przez 2 jest 2,5. Ja chcę, zwróćcie uwagę, C38, C39 to tak, to jest poprawnie, te liczby mają się zmieniać. Natomiast nie chcę, żeby się zmieniała liczba 5. A zobaczcie, co on mi dzieli. Przez C36, C37 przez 0, czyli wskazuje pustą komórkę, czyli traktuje to jako dzielenie przez 0, C37, C38, C39. Ponieważ przeciągam z góry na dół, kolumna mi się nie zmienia, więc chodzi mi tylko o to, żeby zablokować tutaj wiersz 36. I żeby on się nie zmienił, to wtedy przed tym wierszem wstawiam symbol dolara. Jeżeli wstawię symbol dolara, to teraz przeciągając mam poprawny wynik. Co się dzieje, jeżeli będę uzupełniać, przeciągać w poziomie? Czyli równa się to, co jest wyżej, dzielone przez 5.
I znowu przeciągam teraz w prawo i cały czas mi pokazuje błąd dzielenia, bo tu mi dzieli przez 5, tu przez puste, tu przez puste, tu przez puste, tak? I dlatego, i teraz chodzi o co? Tu jest C34, się zgadza, C36. Tu jest D48, ok, ale D36, a ja bym chciała mieć C36 i zmienia mi się w tym momencie, przyciągając w poziomie kolumna, a ja bym chciała, żeby mi się kolumna nie zmieniała. To analogicznie tutaj muszę teraz zablokować nie wiersz 36, bo przeciągając w prawo to cały czas mam 36, czyli blokuję sobie kolumnę C dolarem. I teraz jak przeciągnę, będę miała poprawnie. Czyli zobaczcie, zmienia mi się pierwszy licznik, a mianownik mam ten sam. Jeszcze można kopiować w dowolne inne miejsce i wtedy blokować i dola, i kolumnę, i wiersz. Ale najczęściej w Excelu my wykorzystujemy przeciąganie, czyli kopiowanie albo w pionie, albo w poziomie. Dziękuję za uwagę i teraz przechodzimy do zadań. I tu pod tą tabelką znajduje się przypomnienie wiadomości, są materiały do lekcji. I proszę otworzyć, czyli pod lekcją materiały do lekcji, przypomnienie wiadomości. Nie możecie pracować na tym pliku, ponieważ on jest tylko do wglądu, bo jakbym dała Wam udostępnienie dla wszystkich, to byście pracowali na jednym pliku. Więc teraz jak zapisać na swój dysk? A może to pokażę w następnym filmie. To dziękuję.